pięć pięćdziesiąt sześć, czyli kaliber, który głównie kojarzy nam się z A R-ami. A tutaj mamy kałacha. Jest to polskiej produkcji kałach W B P Midi Jack, czyli średnia wersja kałacha z Rogowa. Jest to dwanaście i pół cala, pięć pięćdziesiąt sześć, czyli kaliber, który jest popularny, jest ogólnie dostępny. A jak strzela? No to zobaczmy. Zapomniałem swoich okularów, więc będę strzelał w takich jednorazówkach i wyglądał jak doktor Frankenstein. No ale cóż, strzelamy. W sumie mało w nich widać, ale zobaczymy, czy da się coś trafić. Jedziemy. Jest to ciekawe, bo impuls odrzutu tutaj jest bardziej taki aerowy niż kałachowy, no ale cóż, kaliber dwa dwa trzy. Duża blacha, nawet nie ustawiałem kolimatora jeszcze. No powiem Wam, że strzela to całkiem przyjemnie. Naprawdę jest to mały odrzut, ale jest taki bardziej narowisty, powiedziałbym, że szybszy. I spytacie, czy taki karabinek kopie, no to standardowy test. Pistoletowy chwyt. No rusza się coś tutaj, ale ciężko nazwać to odrzutem. Spróbujmy strzelić coś szybciej. No fajnie, powiem Wam, naprawdę bardzo fajny sprzęcior. No cóż, sprawdzimy celność, sprawdzimy, jak to się będzie sprawowało. Koniecznie dajcie znać, czy kałach w pięć pięćdziesiąt sześć to dobry wybór. Trzymajcie się, na razie.